Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Są z nami pani radna Irena Wukowicz-Kwiatkowska, pan wiceprzewodniczący Rady Miasta Janusz Dębczyński,
Dzień dobry.
Witam Państwa.
pan radny Rady Miasta Andrzej Gołębiewski i młoda prawica, można powiedzieć, Krzysztof Lachowicz. Proszę Państwa, za tydzień będziemy, równo za tydzień będziemy obchodzić obchody ważnej rocznicy historycznej Powstania Warszawskiego. W naszym mieście również takie obchody jak co roku będą miały miejsce. Tylko my jakiś czas temu, jeszcze kiedy rządził prezydent z Platformy Obywatelskiej, zdołaliśmy go przekonać do tego, żeby we właściwym miejscu odbywały się te obchody, czyli przy pomniku Armii Krajowej. Otóż dostaliśmy zaproszenie na te obchody i obchody odbędą się na Placu Wolności. I z naszej strony jest sprzeciw w tej sprawie. Bardzo proszę, oddaję głos pani Irenie Wukowicz-Kwiatkowskiej.
Ze zdumieniem otrzymałam zaproszenie, ażeby upamiętnić żołnierzy Armii Krajowej, powstańców warszawskich pod pomnikiem, który jest reliktem czasów komunistycznych. Oczekujemy na zmianę tego pomnika, ale w międzyczasie wiem, że miasto odmówiło, albo raczej nie nawiązało współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej, który już półtora roku temu w osobie doktora Karola Nawrockiego miastu oferował wsparcie finansowe po to, ażeby ten relikt komunizmu upamiętniający sowieckich żołnierzy zniknął z mapy naszego miasta. A teraz, w tym roku, ku naszemu wielkiemu zdumieniu, a w zasadzie wielkiemu rozczarowaniu, wojewoda kujawsko-pomorski pan Sztybel oraz prezydent miasta pan Kukucki zapraszają mieszkańców pod ten pomnik, pod pomnik pamięci tak naprawdę żołnierzy sowieckich, ażebyśmy upamiętnili żołnierzy Powstania Warszawskiego, tych żołnierzy, którzy wylewali krew, podczas gdy z drugiej strony Wisły żołnierze sowieccy przyglądali się temu, jak Warszawa się wykrwawia. Nie ma na to naszej zgody.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan radny Andrzej Gołębiewski.
Tak, tak jak przedmówca nam powiedział, pan Jarosław, z, również serdecznie zapraszamy na mszę świętą, która odbędzie się o godzinie osiemnastej po uroczystościach, jakie miały, jakie będą miały miejsce pod pomnikiem. Msza święta w intencji Ojczyzny, żołnierzy powstańców warszawskich i wszystkich żołnierzy, którzy zginęli w czasie drugiej wojny światowej. Bohaterów i patriotów, którzy oddali największą wartość swoją, czyli życie za miłość do ojczyzny. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję bardzo, pan wiceprzewodniczący Rady Miasta.
Szanowni Państwo, szanując tradycję, która się w naszym mieście przyjęła, że właśnie pierwszego sierpnia obchodzimy te uroczystości pod pomnikiem żołnierzy Armii Krajowej. Przypomnę, że jest to największa podziemna armia w całej Europie w historii drugiej wojny światowej. I dlatego my uważamy, że należy ten hołd bohaterskim powstańcom, ale również i ludności cywilnej, która tam masowo ginęła i była rozstrzeliwana przez Niemców, żeby właśnie uczcić to pod pomnikiem Armii Krajowej na placu Łokietka we Włocławku. O godzinie siedemnastej będziemy składać kwiaty i zapalimy znicze. Serdecznie zapraszamy tych wszystkich, którym na sercu leży nasza ojczyzna, by zrobili to wspólnie z nami w tym miejscu, które jest do tego najbardziej godne.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę Krzysztof Lachowicz.
My, młodzi patrioci, nie zgadzamy się na to, aby manipulowano i wypaczano naszą prawdziwą historię naszego narodu. Chcieliśmy zaprosić pierwszego sierpnia na godzinę siedemnastą pod pomnikiem Armii Krajowej na obchody.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę.